Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób wykonać klasyczny węzeł bez węzła. Zaczniemy sobie od plecioneczki, w tym przypadku to jest piętnaście L B. Odmierzamy sobie interesującą nas długość. Ja robię akurat troszkę dłuższe przypony, więc tej plecionki ucinam sobie więcej. I zaczynamy od zrobienia takiej małej pętli, która będzie później naszym włosem. Ok. Możemy sobie to oczywiście bardziej zacisnąć i obcinamy zbędny kawałek. Będziemy również potrzebować igły, którą mam tutaj. Nabijamy naszą kulkę na oczko. Ja sobie robię to w ten sposób, później o wiele łatwiej jest mi stworzyć, stworzyć odpowiednią długość włosa. Teraz pobieramy sobie jeden stoper i blokujemy naszą kuleczkę na, na naszym włosie. W ten sposób. Oczywiście ten węzeł możemy używać do każdego rodzaju haka, czy to jest curve shank, czy to jest wide gape, long shank. Naprawdę nie ma to zbyt wielkiej różnicy. Jest to najbardziej klasyczny ze wszystkich przyponów. I teraz sobie tutaj to przewlekam. Zawsze pamiętajcie, od tyłu haczyka do przodu i ustalamy długość naszego włosa. Ja akurat bym chciał, żeby do tej kuleczki ten włos był tej długości i sobie to teraz zawijamy. Tutaj, jak można zwrócić uwagę, haczyk ma swoje miejsce, gdzie się zaczyna. Jakby zamyka się strzałkiem w ten sposób. Więc ja zaczynam obwiązywanie od drugiej strony. I robimy kilka węzłów. Do ostrza, tutaj i tutaj już kończę. I powracam z przodu haka. O. Nasz węzeł jest praktycznie już gotowy. Kończymy sobie to tylko z tyłu pętelką. Zaciskamy. Obcinamy zbędną końcówkę, chyba że nam nie przeszkadza.
I nasz przypon jest gotowy. Jak widzicie, to jest to najprostszy przypon z możliwych. E, można go później sobie dowolnie modyfikować, dodając tutaj pozycjoner, śrucinkę lub inne, inne tego typu rzeczy. Ale jest to najbardziej klasyczny i chyba najbardziej znany przypon. I musi znać go każdy, absolutnie każdy, każdy karpiarz. Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmiku i widzimy się w kolejnym.